Tory przyszły, zaraz pokażę tory. Tylko tutaj wam pokażę, jak u nas w Murowie przychodziły, ile było torów. Na bocznicy tutaj mamy akurat dworzec, ulicę Dworcową. Tu mamy tory, które szły od strony Opola. Tutaj z lasu wyjeżdżały. Tutaj był rozjazd na bocznicę do huty i na przejazd i bocznicę do tartaku i na rampę przeładunkową. Tutaj na czarno zaznaczone są te kozły oporowe. Tutaj mamy główną nitkę toru, który szedł na trasie Opole-Jałowa, znaczy Opole Namysłów, Opole Oleśnica. Oleśnica w Namysłowie można się było przesiąść na pociąg do Wrocławia, a z Opola pociągi nie wszystkie jechały bezpośrednio, bo część jeździła bezpośrednio Opole Namysłów, Opole Oleśnica, a część było, że trzeba jechać pociągiem na Kluczbork i się w Jałowej przesiadać. Tu mamy jedną bocznicę, tu mamy bramę na hutę, ten znaczy zielona zaznaczone. Tutaj jest ulica. Tak śmiesznie wyglądało, że kozioł oporowy był zaraz za ulicą, ale tutaj były postawione te blokady hamulcowe, nie? Żeby wagon nie wjechał na drogę. Tutaj jest wjazd bramą do huty. Tutaj jest jedna bocznica, która kończyła się przy dworcu. Tutaj mamy kozioł oporowy. Tu mamy tor przejazdowy i tor drugi, trzeci tak zwany, który szedł pod rampę przeładunkową, ale nie można było z niego zjechać. Natomiast kolejny tor, no to już szedł do rampy, to był kozioł i więcej tutaj dalej nie szło. No i tutaj mamy tor, który szedł na tartak. I tutaj mamy tą budkę gołębiarzy, to jest ta ulica Tartaczna, tu jest wjazd na zakład. Ja tu pokazuję, jak wyglądało w czasach PRL-u, nie? Kiedy tutaj jest baza OTL-u, była kiedyś w czasach PRL-u. Tu była baza tak zwana naprawcza, tutaj naprawiane były Pragi, Star 266, czy tam te wszystkie pojazdy leśne. Dzisiaj tutaj mamy w tym miejscu tartak Drewpol, a kiedyś to była baza naprawcza OTL-u, a główna baza OTL-u była tutaj na głównej ulicy Wolności, za tartakiem. Tam też teraz jest inny tartak, a kiedyś tam był właśnie OTL, czyli Opolski Transport Leśny. Opolski Transport Leśny, kiedyś właśnie tak było. To było Opolski Przemysł Drzewny, a tu Opolski Transport Leśny. To współdziałało, bo one woziły drzewo do tego tartaku. Mój wujek pracował w OTL-u, Pragą jeździł, później sam sobie firmę otworzył i kupił sobie trzy stare 266, nimi jeździł. Także tyle było torów na Murów. Tutaj przygotowałem Jak to wyglądało, bo to by się nie zmieściło, to jest właśnie ten odcinek tutaj. Tylko tutaj mam z powiększeniem. Tutaj mamy dalszy przerób, stara hala. I tutaj właśnie ten tor szedł tutaj właśnie z tej bocznicy, wchodził na zakład. Tutaj była hala rampa, tak zwana rampa, czyli wagony wjeżdżały do środka, do hali, tam były ładowany był materiał. Tu był rozjazd, który szedł do garaży. Dwa garaże były, bo były dwie ciufcie. I tutaj był rozjazd, który wjeżdżał na teren zakładu dalej. Tutaj były hołda na zrąbki, tutaj fadromy, ładowarki ładowały na wagony wysokie zrąbki i trociny. Tak było mało torów na tartaku. Teraz to jest całkiem inaczej, bo tutaj widzimy, o, stara nasza remiza była w tym miejscu, to była portiernia, wjazd samochodami, a z tej strony był wjazd pociągów. A teraz remiza jest tutaj w tym miejscu praktycznie, jest tutaj zbiornik wodny retencyjny. A tutaj przygotowałem, jak widzimy, w powiększeniu, to jest to wjazd na hutę. Na hucie było tak, że tutaj mamy halę załadunkową, tutaj jest od strony ulicy Wolności ładowane były tiry, a tutaj jest ta brama, wjazd na hutę. Tutaj wagony, platformy ładowane były szkłem. Tutaj jest suwnica pokazana. Tutaj był składowany materiał, taki biały piach do produkcji szkła. Tą drugą bramą wjazdową wjeżdżały wagony i kryte i z tym właśnie piachem tutaj. Ta suwnica to rozładowywała wszystko, a tutaj workami, jakieś worki były składowane tutaj. One były do produkcji szkła. I tutaj była taka, z tego budynku do tego budynku szła taka taśmociąg, który ten materiał, tu były te różne piece, gdzie były rozpalane i to szły te szkło od dołu do góry. I tam na samej górze potem były te szkło ładowane na tą halę przeładunkową. Ale to jak dostanę paczkę od Sławka, to na terenie, wejdę na teren z nieczynnej huty i tam nagram, bardziej to przybliżę. Kozioł oporowy był w tym miejscu gdzieś, portiernie, tu taki budynek, takie były takie garaże, tutaj biurowiec i tutaj wjechał pociąg dalej. Tutaj był wjazd do garażu, tutaj dwie ciufcie garażowały, był jeden taki długi garaż na dwie lokomotywki. Tu dalej się wzdłuż naszej hali.
Tutaj była firma Witropol, na terenie też huty, też tutaj szkło było robione. I dalej szło, to był kozioł i hołda węgla. Tutaj zwożony był węgiel. Węglem wiadomo opalane było cały zakład, nie? I tutaj właśnie ja jeździłem tą ciufą, przewoziłem szkło, jak na tej hali brakowało szkła do produkcji, tam do okien, to ja jechałem ciufką platformą pod tą halę, jeszcze podstawiałem, ładowałem tutaj na wagony, dwie platformy ciągnąłem, kołówkę, dwie, to były dwukołówki, o, dwie dwuosiowe, dwie takie platformy, taka była krótka, jedna była taka długa. Szkło załadowałem i potem tą ciufką jechałem pod tą halę rozładować, żeby kobiety miały co robić, nie? Oklejały szkło. No i tak tyle było właśnie torów. Tutaj wiadomo widzimy płot. To jest płot. Także bocznica szła właśnie w ten sposób, nie? To mam akurat. To jest to akurat tutaj, nie? Tylko ja to zrobiłem z powiększeniem, żeby to przybliżyć. A tutaj za tym płotem jest składowisko węgla. Skład węgla. Skład opału. To jest takie temniejsze zdjęcie. To skład opału. Tam dzisiaj jest też węgiel sprzedawają, ale też różne inne rzeczy. Tam praktycznie teraz wszystko jest. A nagrałem to, bo te tory chciałem pokazać, bo dostałem tory od Marona. O. Ja sobie przygotowałem i spakowałem wcześniej tory z rozbiórki, ale to nie szkodzi, mogę dalej sobie przy makiecie dziubać. Także na ten trzeci kawałek może mi starczy. Na ten trzeci kawałek może mi starczy. No, także taki unboxing żeś przy okazji nagrałem. A nagrałem tutaj w domu, wyrysowałem sobie to dlatego, że chciałem pokazać właśnie, jak tutaj te tory szły. To można tak połączyć. O. To jest od tego. Tak, to jest to. O, tu. A to mamy w powiększeniu tartak. To jest akurat.
Prawa strona huta. I tu mamy to. Pyk. Lewa strona tartak, huta. Tak to wyglądało. Tak to wyglądało właśnie. No to było bardziej tu, można powiedzieć. O. I tak to u nas wyglądało w Murowie, torowisko. A teraz został już tylko jeden tor, ten główny. Kończy się. Na jednym filmiku widać, tu jest kozioł przy dworcu oporowy, a tu jest tartak. Tu teraz będzie bocznica szła z tyłu lasem i z tyłu za zakładem, gdzie na zakład się wjeżdżało.